Dzień dobry Państwu, mam na imię Cezary i dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć, tak jak obiecywałem, o wrażeniach z fotografowania najnowszym GFX-em 100 RF. Jest to aparat, który wzbudził we mnie sporo emocji, no bo designersko cudowny, dzieło sztuki, no ale jak fotograficznie. No i pierwsze takie moje przemyślenia związane z fotografowaniem tym aparatem, takie dwa hasła mi się nasunęły. Inna filozofia fotografowania. No i drugie takie hasło, które mi się rzuciło po fotografowaniu tym modelem, to było amatorski zawodowiec. No i teraz krótko Państwu opowiem. Zacznijmy od tego, inna filozofia fotografowania. Dlaczego? Dlatego, że no GFX-a kojarzymy, setkę kojarzymy, tu mamy jedynkę, wielkie, duże, potężne, wszystko możemy ustawić i tak dalej, i tak dalej. A tu mamy male, no i wymienne obiektywy. A tu mamy maleństwo, które ma jeden obiektyw, niewymienny oczywiście, o ogniskowej 28 mm po przeliczeniu na pełną klatkę. Mamy maleństwo, które nie posiada stabilizacji matrycy, ale posiada 100-milionową matrycę. No więc szansa poruszenia zdjęcia jest o wiele, wiele większa niż ze stabilizacją matrycy. No i mamy coś, co jak gdyby no jest kompaktem. Więc filozofia fotografowania GFX-em 100 RF jest całkowicie inna. Ta filozofia fotografowania tym aparatem powstaje też w wyniku, przynajmniej u mnie, powstaje w wyniku wyciągnięcia na wierzch pokrętła z formatami zdjęć. To fenomenalnie jakby pobudza do myślenia. Miałem wrażenie, że pomimo tego, że mam 28 mm tylko obiektyw, to jakbym miał kilka obiektywów. Wiedząc, że to jest pod ręką, że to jest tak łatwo dostępne, komponując zdjęcie, kadrując zdjęcie, czasami zmieniałem sobie formaty, czy na panoramę, czy na jakiś tam na przykład kwadrat, który gdzieś tam ubóstwiam w wyniku tradycji, którą wygenerowała inna firma średnioformatowa. Także fajnym rozwiązaniem i jakby zmianą tej filozofii fotografowania jest możliwość zmiany tych cyfrowej zmiany ogniskowej, no nie? No bo kadrujemy na matrycy i w wyniku tego mamy dostępne ogniskowe 45, 63 i 80 mm, jak gdyby poprzez to cyfrowe zoomowanie. I to wszystko spowodowało, że fotografowanie tym aparatem jest całkiem, całkiem inne. Nie fotografujemy tak jak GFX-em normalnym, mając możliwość wymiany obiektywów, czy mając zooma, tylko fotografujemy jakby ogniskową 28 mm, która, tutaj o obiektywie mogę powiedzieć krótko, jest po prostu tak jak zwykle w Fuji, po prostu fenomenalny. Ale mając możliwości tych wszystkich rzeczy, możemy mieć wrażenie, że posiadamy obiektyw, inne obiektywy. To jest takie pierwsze wrażenie z tych funkcji, czyli z tych możliwości przełączania kadrów i przełączania ogniskowych, kropowania matrycy. Co do kropowania matrycy, to tutaj mam pewne zastrzeżenia techniczne, to znaczy działa to wszystko dobrze, tutaj tym joystickiem jakby przełączamy z przodu, ale wyświetlanie parametrów, to mi się rzuciło w oczy. Oczywiście nie będę mówił cały czas, że jest cudownie, bo ma ten aparat wady i też je omówię. Wyświetlanie parametru ogniskowej to taka mała ikonka widoczna z tyłu na wyświetlaczu i dopiero po przełączeniu zaczynamy widzieć, tutaj pojawia się taki kwadracik i nam mówi, że to jest ogniskowa 45. Szansa przypadkowego przełączenia palcem jest dość spora, a widoczność tego, że nagle kropujemy matrycę, czyli nie wykorzystujemy 100% możliwości tego aparatu, no nie widać tego. Ta mała ikonka, tym bardziej, że tu są jeszcze dwie inne, nie rzuca się w oczy. Rozwiązaniem tego problemu jest, jeśli fotografujemy na formacie na kropie albo jeśli fotografujemy na kropie, możemy to zniwelować, bo jeśli mamy wyświetlacz taki, że nam pokazuje 100% z czarnymi ramkami, no to tego nie widzimy, ale Fuji pomyślało i możemy sobie ustawić takie rozwiązanie, czyli mamy przyciemnione brzegi i wtedy widzimy, że to jest 45 mm, czyli nie 100% kadru, albo możemy włączyć białą ramkę i też widzimy, zmieniając ten kadr, te ramki się nam pomniejszają i widzimy, że pracujemy, widzimy, jakim fragmentem pracujemy i widzimy, że ta powierzchnia matrycy się zmniejsza. Jest to jakieś rozwiązanie, gdzieś tam fotografując jakby na 100% wyświetleniu kadru, nazwijmy to tak, ja robiąc zdjęcia musiałem zwracać uwagę, czy niechcący nie przełączyłem tutaj palcem na ten mniejszy kadr, czyli skropowałem ognisko na przykład do 45 mm. Fajne jest to, że możemy łączyć te rozwiązania, czyli możliwość kadrowania tutaj tym pokrętłem panoramy, czy kwadratu, czy jakiegoś innego tam, innych proporcji obrazu i też możemy robić sobie ten kadr cyfrowy, czyli jakby przybliżać obraz, tracąc na rozdzielczości matrycy, na rozdzielczości zdjęcia, no bo pracujemy wtedy fragmentem matrycy. To jest ciekawe rozwiązanie, to pobudza do kadrowania, do myślenia w innych proporcjach kadru i to jest bardzo fajne, kreatywne i mi się to podobało. Jeśli chodzi o trzymanie tego aparatu, to ta okleina, o której mówiłem w pierwszym odcinku, symulująca skórę, wydawała mi się trochę śliska, taka mało przyczepna. Na przykład w GFX 100 S Mark II zrobiono taką gumę ryflowaną i ona się trzyma lepiej. Zdecydowanie tutaj to jest, wydawało mi się takie śliskie. Ogólnie wrażenie jest takie, że totalnie mi to nie przeszkadzało, jak chodziłem z tym aparatem i fotografowałem. I następna rzecz, fenomenalne rozwiązanie to jest ta osłona przeciwsłoneczna. Ponieważ jestem leworęczny, głównie trzymałem aparat w lewej ręce, chodziłem bez paska, więc świetnie blokowało mi to, żeby mi ten aparat nie wypadł z ręki, czy gdzieś tam no, blokował mi chwyt za obiektyw, ale też ta osłona przeciwsłoneczna, bo też w pierwszym filmie obawiałem się, że forma przykręcenia tego jest niezbyt precyzyjnie może wykonana, czy niezbyt pewna, o, to jest dobre słowo. Ani razu nie miałem problemu z jakimś odkręceniem się tej osłony, a jakby ta osłona, ten tutaj, nazwijmy to prostokąt, sugeruje mi ustawienie ręki i do ostrości, ewentualnie do tego pierścienia przysłon. Te dwa wystające punkciki powodują, że świetnie się przesuwa przysłonę i też to jakby jest ok. Wada, przypuszczalna wada, o której mówiłem w pierwszym odcinku, czyli pokrętło korekcji ekspozycji. Niestety miałem rację, brak blokady pokrętła ekspozycji powoduje to, że przy jakiejś tam dynamicznej pracy, przy dynamicznym fotografowaniu, wkładaniu, wyjmowaniu z torby zdarzyło mi się, że to pokrętło mi się, korekcja ekspozycji mi się przestawiła i dopiero po chwili zauważyłem, że Mam niedoświetlone lub prześwietlone zdjęcia. Oczywiście to widać tutaj na wyświetlaczu, na drabince ekspozycji, no ale wiadomo, fotografujemy, to ja gdzieś tam nie patrzę na parametry, tylko patrzę na kadr, na jakość ujęcia, fajne ujęcie. To są jakby takie spostrzeżenia mechaniczne, do innych zastrzeżeń nie mam tutaj, nie ma co zarzucić temu aparatowi, jest po prostu dopracowany do bólu, bardzo fajny i bardzo mały w stosunku do pierwszego modelu. Ktoś powie ogniskowa 28 i ktoś powie przysłona 4. To bo jak tam wiadomo już w internecie huczy i wszyscy gdzieś tam przyrównują ten aparat do znanej nam marki Leiki, no nie? Q2, Q3, która też ma ogniskową 28 mm, ale ma światło 1,7, a tu mamy 4. Proszę Państwa, zrobiłem taki prosty test, zrobiłem zdjęcie na 1,7 Leiką, zrobiłem na przysłonie 4 Fuji. Jeśli chodzi o rozmycie tła, o jakby głębię ostrości. Powiem tak, to gdzieś tam od razu przypuszczałem, że tak będzie, ale no zdjęcie najlepiej pokazuje. Wydaje mi się, że oczywiście rozmycie z 1,7 Leiki jest subtelnie większe, jakby, ale rozmycie z GFX-a na tej przysłonie 4 jest moim zdaniem bardziej plastyczne. Państwo ocencie sami, ale gdzieś tam ta przysłona 4 w tym obiektywie w przypadku rozmycia nie jest problemem i tym bym się w ogóle nie przejmował, bo gdzieś tam jakieś usłyszałem od ludzi opinię, że może to będzie źle. Nie, wydaje mi się, że to jest ok, że tutaj jakby nie ma to żadnego wpływu, ale dzięki temu, że to nie jest na przykład, nie wiem, 2,8 albo gdzieś tam czytałem nawet w necie, że ktoś napisał, że to będzie 1,4 przysłona, no dzięki temu to jest małe. To taki był cel działania. To miał być mały, kompaktowy aparat z profesjonalną jakością. Także tu to jest fajne, nie przeszkadza mi ta przysłona 4, ja nie mam z tym problemu. Natomiast przysłona 4 na pewno przeszkadza nam w innej rzeczy.
Ten aparat posiada jak gdyby jedną wadę. Nie posiada stabilizacji matrycy, nie posiada stabilizacji obiektywu, nie posiada stabilizacji. Jest przy filmowaniu stabilizacja cyfrowa, ale no to wiadomo, jak to działa, wycina nam kropa i udało mi się tylko w tym krótkim czasie to uzyskać na filmowaniu. W trybie fotograficznym nie udało mi się tego włączyć. Nie wiem, czy nie umiałem, czy to po prostu w trybie fotograficznym nie istnieje. No i tutaj czym jaśniej obiektyw, tym byłoby lepiej, ale znowu byłoby duże. Jak rozwiązać problem stabilizacji matrycy? No, proszę Państwa, oczywiście XXI wiek nas rozpieścił na maksa, mamy stabilizację we wszystkim, nawet niedługo może będziemy mieli stabilizację w butach, żebyśmy stabilniej stali. Obecnie mamy w bezlusterkowcach z wymienną optyką stabilizację matrycy, stabilizację w większości już przypadków prawie stabilizację obiektywów, nawet w szerokokątnych obiektywach robi się stabilizacja. No oczywiście to służy do tego, żeby w trybie filmowym jak gdyby ten obraz był bardziej stabilny. Ale kiedyś tak zwane aparaty nie posiadały w ogóle nic, żadnej stabilizacji i ludzie fotografowali. Jak poradzić sobie z tym problemem? Mi udało się tym aparatem zrobić zdjęcie nieporuszone na 1/20 sekundy przy jak gdyby wysiłku, czyli to nie było tak, że pstryk i jest, tylko przyłożyłem aparat do oka, spiąłem się, to nie było takie na luzie, no nie? 1/20 sekundy, ale oczywiście jak robiłem inne ujęcia też na 1/20 sekundy, to nie to, że każde mi wychodziło na 1/20. Ogólnie aparat, jeśli mamy w trybie automatyki, on stara się jakby nam sugerować czas 1/125. On cały czas mi wskakiwało 1/125. W związku z tym brakiem stabilizacji matrycy musimy zmienić trochę filozofię fotografowania. Po pierwsze, korzystamy z funkcji Auto ISO. Ja nie lubię korzystać z funkcji Auto ISO, ponieważ aparat automatycznie podejmuje decyzję o tym, jakie ISO ustalić i no te obrazy się różnią. No nie? Jeśli zestawimy w jakimś tam reportażu, nazwijmy to, zdjęcie z ISO 100 kontra ISO, nie wiem, 6400, to ktoś, kto ma wyedukowane oko wizualnie, zauważy różnicę w jakości obrazu, w ostrości, w szumach itd., itd. Więc ogólnie jestem przeciwnikiem Auto ISO, ale przy tym aparacie Wydaje mi się, że to jest jeden ze sposobów uniknięcia poruszonych zdjęć, bo wolę mieć większe szumy, zaraz opowiem o szumach, bo też przetestowałem, niż poruszone zdjęcie. Oczywiście czasami poruszone zdjęcie jest zdjęciem dobrym, ale no, w większości przypadków zależy nam na tym, żeby zdjęcie było nieporuszone. No więc mamy w trybie auto ISO, dzięki czemu aparat automatycznie nam dobiera ten czas ekspozycji. Ja fotografuję na automatyce czasu, sam dobieram sobie przysłonę, tak lubię, tak jest moim zdaniem dość świadomie. Nie lubię w trybie manual męczyć się, ale nie lubię się męczyć. W każdym razie nastawiłem to auto ISO i zacząłem robić test tego ISO, jak to tam jest z tym ISO. Okazało się, że skala ISO, manualne pokrętełko bardzo fajne, kończy się nam na ISO 8000. Mówię trochę mało, teraz mamy pół miliona ISO, 125 tysięcy ISO, a tu 8000. No więc zrobiłem test od 80 do 8000 ISO i powiem Państwu tak, jestem bardzo, bardzo sympatycznie zaskoczony. Oczywiście widać tą ingerencję wysokiego ISO w obraz, ale te szumy są ładne, mi się podobały. Także tu nie bałbym się auto ISO funkcji, przetestowałbym sobie, które, bo oczywiście możemy ustawić trzy rodzaje auto ISO, trzy zakresy, na przykład od 80 do 400, drugi zakres od 100 do 6400, 3200 i trzeci zakres od 80 do 8000, no nie? Także to możemy wybierać coś świadomie i tego bym się nie obawiał. Kolejnym sposobem rozwiązania problemu braku stabilizacji matrycy są zdjęcia seryjne. To jest taka metoda, którą gdzieś tam wykorzystuję i często, często z niej korzystam, jeśli te warunki ekspozycji są mega, mega już ekstremalne. A nie mając stabilizacji matrycy, no to ekstremum wskakuje nam zdecydowanie szybciej, bo na GFX-ie setce S C2 potrafię zrobić zdjęcie na 1/8 sekundy nieporuszone, nie wysilając się za mocno. Zdjęcia seryjne. No, można włączyć przy takich parametrach ekstremalnych, możemy włączyć zdjęcia seryjne, no i mamy dwa zakresy, trzy zakresy zdjęć seryjnych, 6 klatek na sekundę, 4 klatki na sekundę, 2 klatki na sekundę. Wiadomo, że pierwsze na pewno, pierwsze, drugie wyjdzie szarpnięte, poruszone w wyniku naciskania spustu migawki, to jest taki odruch ludzki, ale trzecie, czwarte powinno już wyjść nieporuszone.
Także to problem stabilizacji matrycy rozwiązany. Dlaczego jej nie zrobili? Prawdopodobnie dlatego, że po prostu aparat byłby zdecydowanie większy. A chodziło o to, żeby to było malutkie. To jest niewiele większe od Leiki, która jest aparatem pełnoklatkowym, nie średnioformatowym. Pamiętajmy o tym, że to jest aparat średnioformatowy. Dziś wygląda tak, na początku 100-milionowych aparatów wyglądał tak, a jeszcze dawniej wyglądał tak, że tego nie było w stanie się wynieść ze studia. Także idziemy do przodu i to bardzo, bardzo mocno. Ogólnie, jak gdyby ktoś, kto fotografował GFX-ami, czy ogólnie Fuji z serii X nawet, no to nie przeżyje żadnego zaskoczenia. Rozwiązania menu bardzo, bardzo tradycyjne, ustawienia w menu bardzo, bardzo tradycyjne, nazewnictwo menu takie samo. Jeśli chodzi o autofokus, mamy tu autofokus, który, tak jak mówiłem wcześniej, wykrywa zwierzęta, ptaki, pojazdy, motocykle i rowery, samoloty, pociągi, oko ludzkie lewe, prawe i tak dalej. Wykrywa nietypowe formaty, generuje nietypowe formaty, rozpoznaje postaci ludzi. Autofokus działa bardzo, bardzo dobrze, nie ma z nim żadnych problemów i daje komfort pracy z tym autofokusem jest bardzo duży, nie ma się do czego przyczepić. Jedna rzecz, która mi się rzuciła w oczy w tym aparacie, jak go pierwszy raz wziąłem w rękę, mówię, kurczę, gdzie tu jest pomiar światła? No, bo mamy trzy rodzaje pomiaru światła: pomiar matrycowy, pomiar integralny z uwypukleniem środka i pomiar punktowy. Mówię, kurczę, nie ma pomiaru światła. Okazało się, że jest, nazywa się to fotometria. I w menu to jest tam, można wybrać sobie te trzy rodzaje światła. Prawdopodobnie można też to nastawić pod przyciskiem Q, żeby w tych kaflach to było, ale na pierwszym tym wyświetleniu jest wszystko, tylko nie pomiar światła. Być może, nie wiem, współcześni fotografowie nie korzystają z różnych pomiarów światła. Ja, robiąc zdjęcie tym aparatem, odczuwałem potrzebę przełączenia na przykład na pomiar punktowy czy z uwypukleniem środka, ale jak miałem wizję wejścia w to menu i szukania tej fotometrii, to sobie odpuściłem. Pewnie da się to wszystko nastawić, pewnie się to da nastawić lub zaprogramować pod przyciskami, które mamy tutaj do programowania. Ogólnie aparat, tak jakbym trzymał GFX-a 100S2 parametrami, z wyjątkiem właśnie braku stabilizacji.
I teraz dla kogo jest ten aparat? Moim zdaniem ten aparat jest dla ludzi, którzy lubią piękne rzeczy, bo wykonanie jego, design jest super. Jest to aparat dla ludzi, którzy lubią sprzęt, który generuje obraz najwyższej jakości, bo 102 miliony pikseli gwarantuje Państwu tą jakość z najwyższej półki. Jest to aparat dla ludzi, którzy są kreatywni, którzy pomimo tego, że mają jeden obiektyw, 28 mm w przeliczeniu, mogą, korzystając z formatów zdjęć lub z zooma cyfrowego, czyli kropowania matrycy, mogą tym małym aparatem zrobić wszystko. I dla kogo jeszcze jest ten aparat? Na pewno ten aparat jest dla zawodowca, bo ma wszystkie parametry zawodowe, jakość obrazu zawodową, a jako drugie body GFX-a, czemu nie? 28 mm daje duże możliwości, kropowanie daje duże możliwości i kropowanie w przypadku innych marek czasami nie ma sensu, no bo jeśli mamy matrycę, nie wiem, 42 miliony i skropujemy jej do ogniskowej tam 100 mm czy jakiejś tam, czy w innych, w matrycy 60 milionów pikseli i przy maksymalnym skropowaniu obraz miał 6 milionów pikseli, no 6 milionów trochę mało, a tutaj przy maksymalnym skropowaniu mamy, proszę Państwa, 20 milionów pikseli i to jest już taka rozdzielczość, która nam spokojnie wystarczy. Kończąc, polecam. Fenomenalne urządzenie, cena z tego co wiem bardzo atrakcyjna, jak na średni format, a także nawet w stosunku do aparatów pełnoklatkowych. Bez obiektywu ten aparat będzie tańszy niż topowe modele bezlusterkowców pełnoklatkowych. Jeśli Państwo chcą znaleźć nową filozofię fotografowania, polecam. Jeśli Państwu film się podobał, subskrybujcie nasz kanał. Dziękuję, do widzenia.